Dzień dobry Państwu. Wydawało mi się, że, że to będzie już skończone, że, że to zrobię, ale jednak, jednak dalej trzeba pracować, bo za dużo przebieleń w tej pracy i za dużo takich rzeczy, które chcę, chcę uspokoić. Zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda z tej strony. Pokażę parę rzeczy, które nie udało się. Przede wszystkim za dużo przebieleń. Przede wszystkim ta forma agresywna. Ten y, karmin taki wpadający w brąz też nietrafiony. Błękit siedzi, <clears throat> czerwień siedzi, to siedzi. Motyl siedzi. Na pewno do ruszenia ta zieleń i ta dziwna forma, która tutaj no, niepokoi, tak? Więc na pewno te rzeczy będę musiał uspokoić i tutaj. No teraz widać te, ten, tego żółtego właśnie, czy tak żółto-pomarańczowego właśnie motyla i on jakoś tak słabo się tutaj y, odcina, ale no jeszcze będę pracował, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Potem Państwu pokażę, jak, jak to wszystko zagrało. Je, jeszcze troszeczkę zbliżę cały ten, całego tego motyla. Te elementy tutaj powklejałem, więc one stanowią jakieś fragmenty monotypii, żeby na to wszedła, weszła malatura, prawda, czyli ta warstwa namalowana. A jak będzie dalej, no zobaczymy. Zapraszam Państwa do dalszego oglądu, do prezentacji. Malarstwo to jest jakiś niesamowity też kawałek rzeczywistości. Dziękuję za uwagę. Tak mój synek maluje obraz. I jakie cuda powstają. Proszę zobaczyć, jest i motyl, jest tyle fajnych kolorów i one wszystkie jakoś ładnie siedzą, tworzą całą symfonię barwną. A tu widać motyla. O. Oluś przy działaniu. Czasami jest tak, że po prostu y, dążymy do jakiegoś końca tego obrazu, a końca nie widać. Y, natomiast było wielu malarzy, którzy wielokrotnie podchodzili do tego przez wiele miesięcy, czasem lat brakuje, żeby wrócić i wtedy widzimy pewne efekty. No, z roku na rok maluje się co, coraz inaczej, bardziej wyczula się człowiek na kolory, na formy i podziwiamy zawsze dziecko, które maluje w sposób spontaniczny. Picasso kiedyś bardzo chciał malować jak dziecko, żeby być jak dziecko, prawda? Osiągnąć tą wrażliwość i mając szesnaście lat, kiedy malował jak Jan Matejko u nas w wieku dziewiętnastym, to On doszedł do tego dopiero po osiemdziesiątce. No i podziałałem i wprowadziłem, zrobiłem tego motyla na fioletowo i on teraz się ładnie tutaj odcina. O, tutaj Państwu pokażę, troszkę to znowu oddalę, więc chyba, chyba jest lepiej. Chyba, chyba będzie w taki sposób o wiele lepiej. O, a tu pokażę jeszcze kawalera, który pomógł mi.